Panie doktorze, kiedy metody niefarmakologiczne będą nieskuteczne?
Terapia niefarmakologiczne, metody leczenia bezsenności, oczywiście one mówię, są w tej chwili, można powiedzieć, takim złotym standardem w leczeniu, zwłaszcza bezsenności przewlekłej, natomiast one no, nieskuteczne są w większości przypadków bezsenności wtórnej. I to mogę powiedzieć z własnych doświadczeń, wtedy kiedy żeśmy tę terapię zaczęli prowadzić, że jeśli pacjent był, można powiedzieć, po lekarsku źle zakwalifikowany, jeśli pacjent miał ciężką depresję, której głównym objawem była bezsenność i myśmy jej nie rozpoznali, to oczywiście wtedy nie jesteśmy w stanie pacjenta wyleczyć. Jeśli pacjent ma przewlekle jakieś problemy, które mu zaburzają rytm, no ja pamiętam ze swoich doświadczeń zawodowych yy, jakieś tam panie, które zajmowały się, nie wiem, no, ciężko chorym yy, mężem czy matką i to właśnie był permanentny dyżur i wtedy też stosowanie się do tych zasad terapii yy, nie pomaga. Yy, terapia również nie zawsze pomaga pacjentowi. To jest taka specyfika, jeśli chodzi o pols- przepraszam, polskie warunki, bo ja może powiem też taki przykład. W ramach terapii, jednym z podstawowych warunków tej terapii niefarmakologicznej jest to, że my rozdzielamy nasze przestrzenie życiowe. Mamy przestrzeń do spania i przestrzeń do czuwania. Nasz mózg musi wiedzieć, jakie miejsce, jakie pory służą do snu, a jakie miejsce, jakie pory służy do czuwania. Natomiast no, przypomnijmy sobie, jak wyglądają <laughs> polskie warunki. Często jest to tak, że ludzie mieszkają w jednym pokoju, ten sam pokój jest w dzień pokojem dziennym, w nocy jest sypialnią. Często w tym pokoju mieszka jedna, więcej osób i ciężko jest rozdzielić te przestrzenie. Dotyczy na przykład też młodych ludzi. No, przychodzi do mnie student, który wynajmuje stancję i, i ten pokój, w którym on żyje, jest właściwie wszystkim dla niego. Jeszcze studenci mają też nieregularny tryb życia. Także czasem bywa tak, że pacjenci nie mają fizycznych możliwości i warunków dostosowania się do tych zaleceń, ale no, tak jak pokazuje nauka, wtedy y, tym pacjentom trudniej się będzie wyleczyć. No, w tej chwili, na dzień dzisiejszy, doktryna jest taka, że bez jakby wdrożenia zasad z, z higieny snu y, ciężko jest liczyć na, na, na spektakularną poprawę. Natomiast może paradoksalnie do tego zagadnienia, czy komu terapia nie pomaga, mogę powiedzieć, że odkrywa się coraz więcej pól, kiedy terapia jest też skuteczna. Na przykład myśmy na początku, czyli powiedzmy te dziesięć lat temu, wykluczali z terapii pacjentów uzależnionych od leków nasennych. No bo wiadomo, to jest inny zupełnie problem. To nawet nie ma można mówić o bezsenności, o depresji. To jest tak, że stan psychiczny i fizyczny pacjenta zależy wyłącznie od poziomu tej substancji we krwi. Jeśli mam jej za mało, to jestem roztrzęsiony, jak mam jej za dużo, to jestem oklapnięty, jak mam ją sam raz, to się czuję dobrze. Tyle tylko, że okazało się, że, że jeśli przyczyną tego nadużywania leków uspokajająco-nasennych była bezsenność, to włączenie tej terapii, czy jakby nauczenie pacjenta, jak sobie radzić z bezsennością, znacznie ułatwiło wychodzenie z leków. Czyli zdjęcie z pacjenta lęku przed tym, że się nie będę wysypiał, ułatwiło odstawienie leków nasennych. Także to jest jakby kolejna grupa, którą żeśmy poszerzy, o którą żeśmy poszerzyli terapię, że Oczywiście, że sama terapia nie leczy uzależnienia, to wymaga również innych metod farmakologicznych, ale jest to też, jest to też pomocne. Także w tej chwili uważamy, że terapia niefarmakologiczna, czyli terapia poznawczo-behawioralna, czyli tak naprawdę psychoedukacja pacjenta na temat tego, jak sobie radzić z zaburzeniami snu, jest dość uniwersalną metodą, którą wydaje mi się powinien dostać każdy pacjent, każdy z tych pięćdziesięciu procent ludzi, którzy mają predyspozycję do bezsenności i których ten problem kiedyś może, może w życiu dotknąć. I ta wiedza im się pewnie przyda. I być może dzięki takim audycjom tutaj rozmawiamy, to właśnie się dzieje, dlatego że no, robi się edukację, prawda, jak sobie radzić z cukrzycą, jak sobie radzić z nadciśnieniem, już namawia ludzi, żeby sobie mierzyli ciśnienie, żeby sobie badali ten cukier, bo to jest utajona choroba. Podobnie jest tutaj. Myślę, że ta, jest, ta wiedza pomoże tak naprawdę poradzić sobie z bezsennością, bo jak już wynika z tych naszych audycji, bezsenność się będzie rozwijała. My nie mamy wpływu na to, co się dzieje na świecie. No, nie zatrzymamy tego świata, nie wrócimy <laughs> nagle do życia w jaskiniach, do życia zgodnego z rytmem wschodów i zachodów słońca, więc będziemy żyli coraz bardziej rujnując swój własny rytm okołodobowy, ale przynajmniej będziemy wiedzieli, jak sobie pomagać, jak te problemy nas dotkną.